Drugi też.
Gdzie drugi?
No, w środku jest jeden, a drugi tu.
Na ścianie
A, no, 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 a drugi o,
jest, znaczy dzióbek, przepraszam.
To jest nocek wąsatek, jest ich 440 sztuk. One są liczone raz w roku, najczęściej w lutym, kiedy jest stan hibernacji. W tym roku jest ich 1914.
A co one jedzą Co one jedzą tutaj?
Wszystkich nietoperzy.
One wylatują na
Jesteśmy w sali lwa jaskiniowego. Tu znaleziono czaszkę lwa, która jest w muzeum we Wrocławiu, a to jest model w skali 1 do 1, czyli naturalna wielkość zwierząt, jakie kiedyś tu żyły. Zobaczcie, jaki lew, jakie pazury. Taki lew ważył ponad 400 kg, a wyginęło około 10 tysięcy lat temu. Natomiast to miejsce jest to miejsce pracy paleontologa. Taki profesor bierze łopatkę, rozgrzebuje ziemię, a jak, no, trzeba uważać, a jak znajdzie kości, oczyszcza, zabezpiecza żywicą, ona jest w tamtym słoiczku, a kratownica jest po to, żeby później przerysować, jak takie kości leżały w ziemi.
Naukowcy chcą nas trochę podszkolić, mówią, że ta górka to jest namulisko. Jest to materiał przyniesiony przez wodę. Żwir, kamienie, piasek i 20 tysięcy kości różnych zwierząt. Taka super. Napisy pokazują, że skała ma 20 tysięcy lat, 13 tysięcy lat, a napisy, że były zmiany klimatu. Ochłodzenie, ocieplenie, ochłodzenie, teraz mamy ocieplenie. Przypominam, że ochłodzenie to jest inaczej epoka lodowcowa. Tak kiedyś ziemia była zamarznięta, nazywa się Śnieżka. Kiedy jest cieplej, jest więcej żwiru, piasku i kości. Tu mamy kości wprasowane. Grotołazi zastanawiali się, skąd to się wzięło, zaczęli kopać i tędy dostali się do sali pałacowej. Było to 4 grudnia 67. Przypominam, jaskinia odkryta w 66, to byli w 67 i z roku na rok szli dalej. Odwracamy się do tyłu. Tu mamy szkielet, są to oczywiście prawdziwe kości. Badanie czaszki i zębów wykazało, że było to młode zwierzątko. Misiu miał około 4-5 lat, ale kiedy stanął na tylnych łapach, sięgał około 3 metrów, ważył prawie 800 kg. Odżywiały się roślinami, mięskiem oczywiście nie gardziły. Niestety chorowały na reumatyzm i żyły bardzo krótko. Takie młode misie były napadane przez hieny, lwy i średnia wieku 6-7 lat. Dorosły dożywał do 20 lat. Idziemy labiryntem. Jesteśmy w korytarzu stalaktytowym. Stalaktyty są to wszystkie nacieki od góry. Często słyszę, jak turyści mówią sopelki. Proszę Państwa, są to rurki puste w środku, a ponieważ przypominają makaron, można mówić makarony, makaroniki. Jak one powstają? No potrzebna jest woda. Woda deszczowa, woda ze śniegu przesiąka przez ziemię, łączy się z dwutlenkiem węgla z próchnicy, powstaje kwas węglowy i to kwas węglowy, trafiając na szczelinę, rozpuszcza marmur. A kiedy się wydostaje, tworzą się właśnie takie nacieki na końcu każdego kropelka wody, a na dnie kropelki rozpuszczony marmur. I co jest ciekawe, że kiedy woda już ma spaść, ta kropelka się wydłuża i osad osiada na obwodzie. Powstaje pierścień, który przyrastając tworzy rurkę. Część osadu spada na dół, tworzą się stalagmity, one są pełne, rosną do góry. Dajemy im nazwy. Śpiąca sowa, Dziadek Mróz.
Pokazuję fragment piętra drugiego.
Wow.
Stalaktyty o nazwie piszczałki organowe prowadzą przez całą długość. Tuby krasowe, komin. Woda płynąca z tego komina utworzyła dzieło o nazwie Kaskada. Kaskada ma 8 metrów, a turyści wymyślają takie nazwy jak meduzy, parasolki, organy. Ja tylko dodam, że w okresie zimnym nietoperze chowają się między organami. Zobaczcie, jak powstaje taka stróżka grubsza, większa, piętro średni. Dodam, że pod nami jest piętro dolne i tam jest kaskada 5 razy większa, czyli 40-metrowa. No, 27, jak nam pozwolą, to tam wejdziemy. A kto chce już zobaczyć, to trzeba wejść na stronę Jaskinia Nowe Odkrycia i tam jest film z tego piętra. Można obejrzeć w internecie.
A ten komin, to ile to metrów tam jest?
Tak. Ojej. Wiem tylko, jaka jest deniwelacja do góry.
Dużo.
112 metrów, ale tak.
Deniwelacja to jakaś różnica między.
To jest różnica między najniższym punktem i najwyższym. 112 metrów jest. Bo już się miały spotkać, niestety ktoś Ciechowski dotknął i to pękło.
Mm.
Ciechowskim był uczony, który chciał sprawdzić, czy to gra, i miał taki zwyczaj, że jak przychodził na badania do jaskini, uderzał kluczami.
O.
Niestety któregoś dnia uderzył za mocno i zniszczył. Woda kapiąca po lewej stronie tworzy już nowe połączenie, ale zobaczcie, ile trzeba tysięcy lat, żeby one się spotkały. Jak łatwo jest coś zniszczyć, co nie? Już zrobione zdjęcia?
Tak.
Wracamy, już tylko pokażę. Jesteśmy w zaułku pagodowym. Pagody są to świątynie wschodu. To jest minaret, lilie wodne, kamienne kwiaty i najpiękniejsze według mnie, to jest moje zdanie, to są jeżyki. I zobaczcie, jakie dzieło natury. Zdziwiło mnie pytanie turystki, a kto to zrobił? Ta szklana miseczka są to szalki Petriego. Naukowcy zostawili po to, żeby zbadać osad. Tu mamy heliktyt o nazwie wąż boa. Ja mówię, że ma katar, bo mu z nosa kapie. Delfin. Po drugiej stronie ośmiornica. Tu jest przepiękny widok, kiedy te misy są pełne wody, ale zdarza się to 2 razy w roku. Czyli mówię, deszczu trochę za mało i wody za mało. Niektórzy mówią na to wulkan, niektórzy baba wielkanocna, grzyb, kapelusz, jajka w kieliszkach. Natomiast po drugiej stronie jest ciekawiej. Zapraszam na drugą stronę. Który się nie obudził. Tutaj jest. Widać czy nie widać?
Cień widać.
Cik, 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 cik. No właśnie, tak myślę, że nie każdy widzi, bo ja wiem, ale nie każdy wie, gdzie to jest.
I widać, panie. W tej skale.
Już pokazuję. Mam taką zlatą latarkę specjalnie do filmu.
A, tu.
W 1983 on był czarny, później siwy, biały, teraz ma kołderkę. Ja osobiście uważam, że jeszcze 10-15 lat i on zniknie. Plus jest w roku na rok coraz mniej widoczny.